I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? 'Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. 'Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with our bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust.
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w filmiku What I Eat in the Day, taka pregnant edition, czyli co jem w ciągu dnia, e, edycja ciążowa. E, dzień swój rozpoczynam od wody z cytryną i muszę Wam powiedzieć, że ostatnimi czasy powróciłam do tego i super się u mnie sprawdza. Czuję się taka rzeźka, orzeźwiona z samego rana, także woda z cytryną. A teraz zabieramy się za śniadanko. Oczywiście kawa. Raz na jakiś czas piję kawę zwykłą, raz na jakiś czas bezkofeinową. Dzisiaj grana będzie bezkofeinowa, także kawka i śniadanko. Leo i Krzysiek wybyli już do pracy, do przedszkola, także ja zabieram się za swoje pierwsze śniadanie. Leoś przed wyjściem mówi: mamusiu, zostawiam Ci bajki, oglądaj bajki. Także co z tym fantem <laughs> zrobić mam? Okej, mleczko już się spienia w spieniaczu, kawka gotowa i słuchajcie, jeżeli chodzi o te szklanki, to moim zdaniem, zdaniem one mają naprawdę idealny wymiar właśnie do tych kaw. E, wychodzi naprawdę idealna ilość, troszkę mleczka i super. E, ta szklaneczka jest H i M Home e, i powiem Wam szczerze, że teraz robiłam ostatnio zamówienie, więc też spodziewajcie się e, takiego domowego haulu, home decor haulu, troszkę rzeczy do pokoju malutkiej i zamówiłam sobie właśnie podobnych rozmiarów, nawet nie wiem czy nie takich samych, e, takie kremowo-złote szklaneczki z napisem Love, także też na pewno Wam pokażę i też myślę, że tutaj się fajnie e, sprawdzą do kawki.
Ok, jeśli chodzi o, o dzisiejsze śniadanie, to mam ogromną ochotę na jajka, wiecie, chlebek, jajko, awokado, trochę rukoli. Jeżeli chodzi o ten chleb, to Wam mówiłam już na kanale vlogowym, to jest chleb z niskim indeksem glikemicznym z piekarni. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobry i mega mi służy. Do tego mam dwa jajka i wstępnie miałam zrobić chlebek z awokado i jajko gotowane, natomiast chyba zrobię sobie sadzony, zaszaleję dziś. To wszystko posypię rukolą. Znając mnie, pewnie dodam sobie jeszcze pomidora, bo wiecie, że pomidor to jest must have. cztery pięć dziennie pomidorów u mnie e, spokojnie idzie. Także dodam sobie pewnie jeszcze pomidorka. E, I co? Zabieram się za robienie śniadania. No dobra, moje pierwsze śniadanko gotowe. Mamy tutaj chlebek, awokado, jajka sadzone, rukole i miało to wstępnie zostać tak, ale chyba się jeszcze, słuchajcie, pokuszę po pomidorka. Jeżeli chodzi o moje zachcianki, też pewnie będziecie pytać, to później Wam o tym opowiem. W pierwszym trymestrze w ogóle nie mogłam jeść ciemnego chleba, absolutnie, tylko po prostu miałam ochotę cały czas na biały chleb, ale jakoś później to się zmieniło i teraz znowu jem chleb właśnie żytni, pełnoziarnisty, razowy, ten o niskim indeksie glikemicznym, polecam również orkiszowy, są naprawdę przepyszne. Także uciekam, ślinka mi cieknie, więc to czas, aby rozpocząć posiłek. Słuchajcie, Lili, jak usłyszy słowo banan, jak widzi, że tylko sięgam po, pana, po banana, to po prostu wariuje. Tak wariuje, ona tak uwielbia banany, że naprawdę pies <laughs> bananożerca. E, słuchajcie, dobra, czas na drugie śniadanie. Troszkę już czasu minęło, około trzy godziny, w sumie trzy, dwie, dwie i pół godziny. E, prawie trzy godziny, o tak. Staram się jeść co trzy godziny, ale w ciąży też, też często tak mam, że wolę zjeść po prostu mniej, ale częściej, czyli czasem jem też co dwie godziny, to zależy. Dzisiaj mam ochotę na koktajl, ale tak, kiedyś, jak jeszcze przed tym, jak byłam w ciąży, taki koktajl na drugie śniadanie spokojnie mi starczał, dałam radę doczekać do obiadu. A teraz, jak jestem w ciąży, to potrzebuję jakby troszkę więcej energii. Więc zrobię taki koktajl, będę też robiła mamie.
Więc taką podwójną porcję. Dodamy sobie bananka, dodamy kiwi, trochę borówek, mam mrożone truskawki i mrożone maliny, także to dodam. No i pewnie poleci do tego, myślę, jakaś jedna kromeczka chleba. Na kolację planuję zrobić sobie sałatkę. Na obiad zobaczycie, myślę, że może jakaś ryba. Także jedna kromka jeszcze na pewno do tego koktajlu poleci. Także zabieram się za koktajl i lecę z drugim śniadankiem. Ok, koktajl gotowy. Jeden wędruje do mamy, drugi jest mój. I tutaj co? Mam kanapkę z tym chlebem, tym samym chlebkiem co rano, papryka, ser. Zajadamy. Ok, kochani, teraz taka mała przekąska. Mega mi się zachciało coś słodkiego i zaraz wam coś pokażę. I staram się jeść tą czekoladę właśnie gorzką. Mówiłam już wam we vlogu. To jest siedemdziesiąt procent i to jest moja ulubiona. Ale pokażę wam, co mam jeszcze tutaj w szafce. Coś, co Leoś dostanie i Krzysiek od czasu do czasu. To są te gwiazdeczki. Nie powiem, raz na jakiś czas się skuszę, ale staram się, jeżeli chce mi się jeść coś słodkiego, to jem właśnie tą gorzką czekoladę. A najśmieszniejsze jest to, mam tu Nutellę. U mnie w domu jakoś tam Nutella specjalnie często nie gości, ale słuchajcie, obiecałam Leosiowi, że zrobię mu naleśniki z bananem i z Nutellą, także jest Nutella, a ja póki co zabieram się za te pokusy. Papa, <laughs> zabieram się za gorzką czekoladę i zjem dwie kosteczki. Dobra, kochani, czas coś zjeść, a obiadu jeszcze nie zaczęłam robić, także skuszę się za chwilę na mandarynki. Taką mam ochotę na mandarynki, że łoho, ho, ho, ho. Miałam przed chwilą spotkanie na Messengerze z pewną panią, musiałam poogarniać maile, zmontować film. Dzisiaj jestem w domu w ogóle, sprzątałam na dole korytarz um, i sprzątałam też rzeczy w szafach naszych. Um, no i tak mi się zachciało strasznie mandarynek, że po prostu muszę teraz w tej chwili. E, I takie dni moje jedzeniowe bardzo się od siebie różnią. Wiecie, jak to kobieta w ciąży, raz na jakiś czas ma ochotę na coś innego. Dość często, jak możecie zauważyć, jemy też poza domem, czy to w jakichś restauracjach, no bo jak jesteśmy gdzieś w Białymstoku na cały dzień, no to lubimy sobie gdzieś wyskoczyć. W ogóle lubimy <laughs> chodzić do restauracji, jak już pewnie to zauważyliście, co po niektórzy, tak, zauważyli. Także teraz zabieram się za taką przekąskę, mandarynki i za chwilę zabieram się również za obiad, a na obiad będzie łosoś.
No a Wy koniecznie, koniecznie, koniecznie dajcie mi znać, czy podobają Wam się właśnie takie filmy, co jem w ciągu dnia. E, na przykład teraz, jak jestem w ciąży, e, Pregnant Edition, ale też i nie pregnant, jak już nie będę pregnant w ciąży, znaczy się, bo tutaj z angielskiego słówko mi się wkradło. Dajcie znać, ja będę takich filmów nagrywać dość dużo i często, jeżeli tylko macie ochotę. No dobra, sięgam, sięgam po klementynkę. Tak, to nie mandarynka, to klementynka. Jeden czort, smakują dla mnie tak samo. Jeszcze patrzcie, mają listki. Także sięgam po dwie, góra trzy mandarynki. Słuchajcie, moja kochana mama przyniosła mi właśnie e, jeszcze zupkę ogórkową, tu kleks jogurtu. Także taka fajna mała miseczka zupki e, w oczekiwaniu na e, łososia. Aha, Krzysiek i Leo mają dzisiaj zapiekankę e, z ziemniakami, z kurczakiem, z brokułem e, i mają jeszcze zupkę pomidorową, także ja mam ogórkową i łososia. Okej, mamy podwieczorek. Mama <laughs> właśnie przyniosła świeżą dostawę ciasteczek. To są ciasteczka, o których mama Wam często mówi. Mama tylko po prostu zmienia sobie składniki. I tutaj mamy płatki owsiane, kakao, gorzką czekoladę, jest odrobina ksylitolu, są orzechy, także naprawdę konkretne. No i tak chyba właśnie przed kolacją na podwieczorek skonsumuję takie jedno ciacho właśnie z tym serkiem. To jest serek bio z Bakomy. E, bardzo dobry, raz na jakiś czas. Pychotka. Ok, kochani, sałatka gotowa. Mam tutaj miks takich listków, miks sałat, e, trochę pancetty, cebuli, e, pomidorka, ogórek konserwowy, jajko i odrobina jogurtu naturalnego. Także na taką sałatkę dzisiaj miałam ogromną ochotę e, i do tego zrobię sobie herbatkę czarną, tropikalną. Ona jest naprawdę rewelacyjna. Także w dzisiejszym filmiku to by było na tyle. Życzcie mi smacznego. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych filmach. Buziaczki. Pa, pa!